Gazeta Wyborcza nam zrobiła taką...
Chyba to samo, nie? Jak są dwa kluczyki, to...
Tak.
W naszą stronę.
Dużo. O matko, jeszcze. Wszystko.
Wszystko. Troszeczkę dajemy.
Dziękuję. A na konto te zwykłe siedemdziesiąt pięć?
Nie wiem, ja to wasze konto podawałam, to które...
Ja nie, ja nie, nie wiedziałam, że będzie taka sesja zdjęciowa.
To, które trochę tych pieniędzy zebraliśmy i y, chciałabym podkreślić, że to nie są pieniądze tylko od policjantów, ale to są pieniądze od wszystkich tych, którzy chcieli ten kalendarz mieć u siebie. Także były to osoby, które przychodziły do nas, y, do komendy i chciały dostać kalendarz, wpłacały pieniądze, wrzucały do puszki. Ale również osoby, które mieszkają poza Szczecinem, prosiły o ten kalendarz, wysyłaliśmy i miały wpłacać pieniążki na konto bezpośrednio do hospicjum. I Mateusz wymarzył sobie, że zostanie policjantem, no i Mateusz został policjantem i ten dzień był bardzo ważny dla niego, ale też i dla nas, bo to...
Może dwa kolejne saki, bo one są w tej chwili najbardziej nam y, uciekają, jakby po prostu są przez rodziny bardzo, wykorzy- bardzo wykorzystywane i, i, i jest ich bardzo potrzeba. Są to sprzęt, który, ten, który był kupiony trzy lata temu, zaczyna się już psuć po prostu i my musimy kupować kolejny. Może to będzie koncentrator tlenu, który kosztuje trzy tysiące dwieście, jeżeli policzymy z tych zbiórek, co pójdą jeszcze na Państwa konto, a może po prostu sondy, które w tej chwili jedna sonda kosztuje w granicach od dwóch do pięciu złotych, a codziennie są wymieniane u dzieci co najmniej trzy czy cztery sondy. Także ilość tych sond też jest bardzo duża, duża ilość, którą kupujemy. Na pewno bardzo dziękujemy za wszelkie wpłaty, za pamięć od nas i za Waszą współpracę z Wami. Cieszymy się bardzo.
Te pieniążki, proszę powiedzieć, macie taki cel największy w tej chwili? No.